Witam wszystkich w odcinku z konwersji modelu na nowe P M G. Po co to robić? Na przykład dlatego, że S C S dodał otwierane szyby w swoich pojazdach. Na starym P M G tej opcji nie było. Dlatego jak ktoś chce, to należy to po prostu przekonwertować. Także zaczniemy sobie od wyciągnięcia naszego modelu. Przechodzimy do mod. Tworzymy sobie nowy folder na pulpicie, na przykład Volvo. Będziemy pracować na Volvo F H nowym. Wypakowujemy ten folder. Przechodzimy do programu zmodeler. Ładujemy nasz plik. Stworzyliśmy sobie nowy folder, więc tutaj ścieżkę base S C S musimy zmienić oczywiście na ten folder, do którego dodaliśmy folder vehicle. Po zmianie importujemy. Model nam się załadował. Teraz tak, musimy wyciągnąć w zasadzie rzeczy, które nas najbardziej interesują, czyli tak, kabinę, eksterier, dolną oś oraz całą zabudowę, czyli te cztery rzeczy nas interesują. To, to. Robimy to wszystko opcją unlink oczywiście. Resztę możemy sobie usunąć. I teraz tak, y, robimy sobie gołe drzewko, także zrobimy sobie to w ten sposób, że pousuwamy te wszystkie warianty od osi, od kabin i to wszystko. Ok. Mm. Tutaj należy to odłączyć. Y, oczywiście ten element ma dalej dopisany wariant, także musimy na niego kliknąć. Kliknąć Dismiss. Tutaj jest czcionka pogrubiona, jak jest wariant dodany, i zwykła, jak wariantu nie ma. Także odciągamy te wszystkie warianty od naszego modelu i teraz musimy ogołocić nas, nasz cały model z matrixów. Matrixy to są Te zielone kwadraciki. Także tak, zaczniemy sobie od góry, od osi. Chowamy poprzez kliknięcie tej opcji. To możemy sobie wyłączyć, żeby mieć więcej pola manewru. Zaznaczamy. Usuwamy. OK, to mamy wyczyszczone. Cab base. Usuwamy. Te dwie opcje musimy usunąć ręcznie, ponieważ one są gdzieś schowane najprawdopodobniej tutaj. Analogicznie przechodzimy dalej. Usuwamy. Tutaj zaznaczymy sobie wszystko i wyłączymy samą oś, ponieważ będzie szybciej. Zaznaczamy, usuwamy S-Equip. Usuwamy ręcznie. Ok, mamy wstępnie model przygotowany. Teraz należy go zapisać poprzez kliknięcie File, Save As. Plik tworzymy na pulpicie, nazwiemy go sobie model. Plik się zapisuje. Po zapisie możemy wyłączyć z moda, odpalić go na nowo. I teraz tak, będziemy musieli wyciągnąć sobie dwa pliki S C S z folderu z główną grą. Będzie to base oraz dev. Wypakować sobie najlepiej do folderu base na pulpicie. Ja już sobie to zrobiłem wcześniej oczywiście, żeby nie tracić czasu, bo ten folder base to się wypakowuje około dziesięć minut. Także ja mam to zrobione wcześniej. Wypakowujemy to poprzez przeciągnięcie pliku S C S na S C S Extractor. S C S Extractor dodam Wam w linku w opisie do pobrania. Po przeciągnięciu wypakuje nam się to wszystko. Co nas interesuje? Interesuje nas folder Vehicle, Truck i ten folder. Tworzymy sobie na pulpicie dwa foldery poprzedzające. Kopiujemy folder z ciężarówką S C S-u. Możemy to zamknąć. Tutaj wsadzamy jedno w drugie. Przechodzimy do zmoda, import. Odszukujemy naszą ścieżkę i ładujemy plik. Należy pamiętać oczywiście o zmianie ścieżki.
Odpalamy sobie nasz cały model. Należy pamiętać, żeby nie zrobić tego na odwrót, bo na przykład jak wrzucimy sobie najpierw ciężarówkę S C S-u i potem zapiszemy plik, to znikną nam te wszystkie warianty. Trzeba będzie je robić na nowo, a to trochę żmudne. Co teraz? Teraz należy ogołocić cały model, żeby zostały nam same matrixy. Robimy to oczywiście uważnie, żeby nie usunąć żadnego zielonego kwadracika. Dobra, to później. Każdy kwadracik za coś odpowiada. Ten na przykład za kabinę, ten jest kierowcą. Tutaj są elementy, które możemy dodać w grze na grill, czyli jakąś tam rozpórkę, czy tam jakąś rurkę, czy coś. I każdy, o tutaj rejestracja na przykład, każdy kwadracik nam za coś odpowiada. Będziemy je usuwać sobie dopiero później w grze już, po konwersji całego modelu będziemy patrzeć, co nam przeszkadza, a co może zostać, bo niektóre elementy warto, żeby jednak zostały, żeby tego nie ogołacać aż tak perfidnie. Ok, drzewko mamy przygotowane. Co dalej? Klikamy File, Merge. Ładujemy nasz model. Model mamy już gotowy. Wszystko się nawet ładnie poukładało. Także nie musimy tego sobie przenosić. Przez to, że te ścieżki poprzednie były nazwane tak jak te pliki, to te pliki z ciężarówki po prostu z automatu się wrzuciły tutaj. Kół nie musimy przestawiać póki co. One się... Je sobie po prostu poprzestawiamy później po, po eksporcie. I teraz eksport. Klikamy tutaj. Biała kartka z czerwoną strzałką. Tworzymy nowy folder eksport. Wpisujemy tutaj track, czyli to, jak się nazywa nasza modyfikacja. Jak nasza modyfikacja będzie się nazywała dupa, to tutaj musimy wpisać dupa.
Bardzo proste. Y tutaj wszystko zostaje tak jak jest. Desktop i export folder. No i klikamy eksport i model nam się eksportuje. Po eksporcie przechodzimy sobie do folderu eksport. Tutaj nam się wyeksportowała cała nasza modyfikacja. Tutaj mamy pliki mat i pliki Tobii. One odpowiadają za nasze tekstury, ale to później. I teraz co należy zrobić? Należy odpalić nasz folder mod w moich dokumentach. Zrobimy sobie kopię zapasową. Zawsze warto sobie zrobić kopię zapasową. Co dalej? Możemy to wszystko stąd usunąć. Zostawimy sobie pliki od wycieraczek, czyli te dwa pliki. Chyba więcej nic tutaj nie ma. Warto to sprawdzić trzy razy, żeby potem bezsensownie tego nie usunąć. Tak, dobra. Usuwamy, zaznaczamy sobie wszystko. Usuwamy to. Przechodzimy do folderu z naszym modem. A, to nie nasz mod. Tu jest nasz mod. Usuniemy sobie to. Wpisujemy w wyszukiwarkę D D S. Teraz tak, to wszystko można sobie skopiować tu. To można usunąć. I te wszystkie tekstury przenosimy sobie tutaj do tego folderu, do folderu eksport. Odwiedzamy znowu folder mod. Odpalamy naszą modyfikację. Jak widać, tutaj już usunęliśmy wszystko, także nic tu nie ma. I co? Przenosimy to tu. Metoda kompresji bez kompresji, bo inaczej nie będzie działał. No i pora na testy w grze. Po przejściu do gry e, robimy taki szybki test, czyli klikamy katalog pojazdów, katalog ciężarówek. Jak widać, częściowo nasza modyfikacja jest, jest już załadowana. I teraz tak, przy wyborze kabiny, tu się może tak stać, że po wyborze kabiny sleeper wywali nam gra.
Zaraz powiem, co zrobić, jak ta gra będzie wywalała. I ustawiamy sobie wszystko tutaj. Jak widać, koła należy poprzesuwać. Wycieraczki należy również usunąć. Kabinę mamy niziutką. Wszystko gra i trąbi, jak zespół kombi. Tu sobie możemy ustawiać dowolnie. Lakier metalik, to wszystko działa. Czyli wszystko jest ok, tylko należy tutaj, jak możecie zauważyć, tutaj przebija nam się grill. O, może zrobię w ten sposób. Tutaj przebija nam się grill. Tutaj mamy drugie wycieraczki. Tutaj mamy drugie lusterko. Tutaj również mamy lusterko. Interiory nam się nakładają. Tutaj mamy emblematy i klamki. To wszystko jest na pineskach i to wszystko należy pousuwać. No ale wstępnie model, wstępnie model mamy w grze. Teraz przejdziemy sobie do tej kabiny. Zdarzyć się może tak, że po wyborze kabiny nam to wszystko wykresuje, zlaguje się gra, zetnie się wszystko, wywali. Przechodzimy do folderu base. Będziemy potrzebować e, tak, folder dev, vehicle, e, tutaj truck. Wyszukujemy tutaj sobie naszą ciężarówkę Volvo F H szesnaście dwa tysiące dwanaście. Interesują nas te dwa foldery, cabin i interior, głównie cabin. Wypakowujemy je sobie na pulpit. I tutaj mamy tak, tutaj mamy od interioru. Także to nas na razie nie interesuje, warto to wrzucić, żeby po prostu było. Interesuje nas cabin oraz plik L dwa H jeden, czyli najniższa kabina. E, w oryginalnym pliku, jak możemy zauważyć, mamy odnośnik detail model do sleeper P M D, czyli to jest e, kabina. W naszym przypadku usuwamy cabin sleeper i wpisujemy tutaj truck. Tutaj poniżej wpisujemy truck.
Tutaj w tym odnośniku wariant wpisujemy sobie to, co mamy tutaj, czyli jaką mamy kabinę najniższą. Najniższą kabinę mamy wrzucone do Cab Base. Cab Base odpowiada za wszystkie rodzaje kabin, za najniższą, za średnią, za najwyższą oraz za stronę angielską i europejską. Nas interesuje wariant cabin C, bo mamy najniższą kabinę. To nas nie interesuje. Reszta, czy to jest Europa, czy, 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 czy Angol, bo tutaj są całkiem inne w zasadzie odnośniki. Także teraz, tak, interesuje, interesuje nas cabin C, czyli wpisujemy tutaj wariant cabin podłoga C. Zapisujemy sobie taki plik. Mamy go tu. Przechodzimy do folderu mod, dev, vehicle, truck, Volvo, cabin. Ten plik znajduje się tu. Yy, nadpisujemy sobie go. Przeciągamy bez kompresji. Cyk. Przechodzimy do gry i wszystko hula. Także w tym odcinku to na tyle. Mam nadzieję, że jakoś pomogłem i widzimy się w odcinku następnym. Także do zobaczenia. Cześć.